Dziś pokażę Ci szybki sposób na rozluźnienie napięcia w okolicach skroni, który jednocześnie pomoże podnieść owal twarzy. Zaczynam od najprostszej techniki, układam palce na skroniach i delikatnie przesuwam tkanki w kierunku zewnętrznym. To pomaga uwolnić pierwsze napięcia w powięzi i przygotowuje skórę do głębszego działania. Poczuj, jak te napięcia powoli ustępują. Teraz przechodzę do kolejnego ruchu, masuję całą dłonią, obejmując skronie i delikatnie rozcieram skórę, by jeszcze bardziej rozluźnić powięź w tym rejonie. Poczuj, jak odprężają się nie tylko skronie, ale również mięśnie twarzy. Ten ruch działa jak naturalny lifting. Teraz najważniejszy krok. Łapię tkanki na mięśniu skroniowym, trzymam je delikatnie i roluję je w górę. Zauważ, jak powięź w okolicy głowy jest bardziej elastyczna, a skóra na twarzy staje się bardziej napięta. To prawdziwy reset dla Twojej twarzy. A na koniec wykonuję ruch liftingujący, kierując ręce w górę, jednocześnie wyciągając włosy. To końcowy akcent, który pomaga w pełni podnieść owal twarzy, ściągnąć napięcia z szyi i otworzyć okolice skroni. Idealnie liftinguje całą twarz w sposób zupełnie naturalny. W ten sposób cała twarz nabiera świeżości i naturalnego liftu.